Siema, siemanko moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym filmie. Dzisiaj mam nadzieję złowić piękne okonie. Jak będzie, zobaczymy. Niestety nie mam dużo czasu, dosłownie wyskoczyłem na półtorej godzinki przed pracą. Mam nadzieję, że uda mi się złowić jakieś fajne ryby, ale jak będzie, zobaczymy. Trzymajcie kciuki, ja pędzę na okonie. Mam w planie połowić z dna, ale wezmę sobie w razie czego jeszcze wędkę na dropshota, tak w razie w gdyby z dna się nic nie działo. Nie przedłużając, zapraszam Was na film złowienia okoni na spinning. Miłego oglądania. O, jest ryba. O, fucking. Zajebista ryba poszła. No nie. Prawdopodobnie okoń. Najgorzej. Najgorzej. Branie i ryba. Trzeba być czujnym. <clears throat> No, myślę, że to jest dobry okoń. Na dropika. Oj, raczej tak. No. Tak, dobry oksik. Znaczy dobry, no. Dobry. Hopsala. Nie jest to żaden rekord. Ale no zobaczcie, to już bardzo fajna ryba. Wtrężona przynęta aż nie. Zobaczcie. To jest piękne, mocno wyczuwalne branie. No rybka trzy dyszki na pewno ma. Piękna. Pierwsze branie dzisiaj, pierwszy kontakt. I taki oksik pod trzy dyszki. Całkiem dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Oby więcej. 30, bodajże 2 centymetry. Hopa. Leć. Bye bye. No i wam powiem, że pierwszy kontakt z rybą huknął pięknie. Okoniasty. Taki 30-32. Można by powiedzieć, że klasyka, jeżeli chodzi o rozmiar. <coughs> Fajnie, bo huknął mocno. Przynęta cała w pysku, pięknie zażarta. Więc bardzo, bardzo spoko.
To akurat było branie bardzo pewne. Żadne tam mizianie czy tam inne kąsanie. Mocny strzał, puknięcie, pewne uderzenie i siedzi. Takie brania lubię najbardziej. Zresztą wy również. Bo zazwyczaj wtedy jest efekt taki, że ryba ląduje w siatce. W ręce, w podbieraku, jak zwał, tak zwał. Mam nadzieję tylko, że to nie będzie jeden jedyny rodzyneczek, który puknął. Zobaczymy. To teraz dwa, może nawet trzy słowa o sprzęcie, na jaki dzisiaj łowię. No cóż, mam ogólnie ze sobą dzisiaj dwa kije. Jeden, który właśnie mam w ręce i na którego głównie dzisiaj łowię, bo jest najwięcej efektów, czyli dropshot. To jest mój zestaw typowo do łowienia tą metodą z brzegu, czyli wędka zawsze uzbrojona w dropshota. Perfect Jig z Crazy Fisha, 260 cm długości do 10 gramów. Naprawdę daje bardzo fajne rezultaty i bardzo fajne efekty. Przede wszystkim bardzo fajnie czuć brania, nawet te delikatne, nawet te najbardziej ospałe, bardzo fajnie czuć. Dzięki temu, że to jest 260 cm długości, no to też posyłam na bardzo zadowalające odległości moje zestawy. I dlatego też jest to pewna przewaga i dzięki temu rzucam te naprawdę kilkanaście, czasem nawet kilkadziesiąt metrów dalej niż gdybym łowił innym zestawem, krótszym, trochę lżejszym i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o kołowrotek Shimano Vanford 2,5 tysiąca, którego zajechałem przez mróz po prostu. On tutaj akurat teraz się naprawił. Nie rzęzi aż tak, na szczęście, więc aż tak bardzo nie dokucza. Jednak leci na serwis, bo to już jest jego czas. Padło łożysko w rolce prawdopodobnie, dlatego tak rzęzi. Jeżeli chodzi o wędkę, kołowrotek bardzo lekki, mogę naprawdę długo łowić tym zestawem i to jest bardzo duży plus. Nawiniętą mam tutaj plecioneczkę z Mikado 008. To jest... O, było branie. Może powtórka będzie. To jest nowość od Mikado, Mikado Jaws. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. Jaws 13-splotowa. Okrągła, bardzo gładka, fajna plecioneczka. Testuję ją od tego sezonu na dropshota i tak samo równolegle na drugim kołowrotku na pstrągi.
Dość mocna plecionka. Na razie póki co bardzo fajnie się sprawuje, nie ma co narzekać. Wszystko gra. Kolor musi być taki, ponieważ trzeba widzieć, gdzie się podaje <laughs> przynętę. W moim wieku jaskrawy kolor plecionki jest bardzo kluczowy. No a co, no jeżeli chodzi o sam zestaw, było to też bardzo dużo zapytań, co dalej. Oczywiście standardowo odcinek fluorokarbonu od momentu, gdzie, czekajcie, tutaj go złapię. Tutaj jest węzeł, tutaj jest przynęta, to jest jakieś 25 cm. Natomiast całość ma jakieś 60-70. Mniej więcej odległość od ciężarka do przynęty to jest tam jakieś, w zależności od tego, jak mi się uwiąże, w zależności od tego, jak te ryby współpracują, to jest jakieś 40, czasem 50 cm. Trzeba kombinować i się dopasować do tego, jak ryba żeruje, jak one chcą współpracować. Jaka ryba! Jak, ale branie bez brania, żeby tylko nie spadła. Ło! O kurde. Piękny zassany, ale petarda. To będzie większy okoń. Pięknie. Jak pracuje głową. No zajebiście. Aż mu troszeczkę odkręcimy. Ale miazga. No to będzie 3,5. Niech on mi się tutaj tylko pojawi. Ale zapierniczał łbem, żeby tylko nie spadł. Żeby tylko się nie spierniczył. Co za okoń! Co za oks! Ryba pod 4 dychy. O, skuban! Piękna, aż mi się ręce trzęsą, przepiękna. Gruba ryba, zobaczcie to. Pięknie, pięknie. Przynęta zażarta bardzo mocno. Rewelacja. Jeszcze nie wiem, ile ma. Myślę, że 30 jakieś 7. Już go mierzymy. I zobaczcie, przepiękna, wspaniała ryba. Pierwsze 41, w ogóle pierwsza 40 w tym roku. 41 cm pokazała miara. Absolutnie rewelacyjna ryba. Coś pięknego. No nie przesadzając, jest to piękna, wspaniała, gruba ryba. Ach, piękny okoń. Piękna jest ta ryba. Coś pięknego. Grube rybsko. Piękne 41. Uff. Uwalniamy.
Dacie wiarę, jest około minus 2 stopnie. Wszystko autentycznie, wszystko mi tutaj zamarza. Palce, przelotki, wszystko. Słońce ogrzewa mi plecy, więc to jest duży plus. Oj, na tym filmie będzie się to przejawiać często. Bardzo często. Pierwsze 40 plus w tym roku, jeżeli chodzi o konia. Dokładnie to jest jakieś 41, w domu jeszcze sprawdzę. 41, 41,5. W zależności od tego, jak się ułożyło na miarce. Petarda. Hit. Dwie ryby w ręce. Cztery brania, trzy brania jeszcze oprócz tego. Coś pięknego. Naprawdę coś pięknego. No jak widzicie, coś tam się dzieje. Coś cały czas skubało. Coś się działo do momentu, aż nie zmieniła się pogoda. Za chwilę będzie pewnie padać, bo już to widzę po aurze i po tym, co się dzieje dookoła, że za chwilę mnie wygoni stąd deszcz. Niestety, mówi się trudno i tak ryby już przestały brać. Ale w związku z tym, że udało mi się złowić pierwszą 40 roku 2024, zapraszam Was na konkurs. Konkurs oczywiście dla moich widzów, dla subskrybentów mojego kanału, więc zachęcam do tego, żebyś zostawił suba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Pod tym filmem łapeczka w górę, bardzo mile widziana. I teraz tak, wbijacie na Instagrama, bo jak Wam mówiłem ostatnio, warto z tego rozwijać. Kto nie ma Instagrama, niech napisze w komentarzu tutaj, że Instagrama nie ma. Jakoś to połączymy, jeżeli chodzi o losowanie w zwycięzcy. Natomiast chciałbym i zależy mi na tym, żebyście wbili na Instagrama, zostawili followa i pod zdjęciem z tym okoniem na Instagramie, z tą 41+ tegoroczną właśnie z tego filmu, napiszcie dowolny komentarz i na samym końcu tego komentarza napiszcie hashtag emelkonkurs i ja będę już wtedy wiedział, że bierzecie udział właśnie w tym konkursie, a do wygrania będą oczywiście przynęty na okonia, bardzo różne, zrobimy fajny miks przynęt właśnie okoniowych. No i oczywiście pod tym filmem napiszcie komentarz gotowe, biorę udział, cokolwiek chcecie. Idę jeszcze porzucać, dosłownie mam z 20 minut, może pół godzinki i mnie przegoni deszcz, także więc teraz ja idę łowić, potem poczytam wasze komentarze, a wy oglądajcie dalej, co się działo na tym filmie.
Fajnie, będzie dobry tam ciężka ryba.
Mam nadzieję, że to jest kurwa okoń.
Ty, no idzie pięknie.
Daleko.
Kurwa, za ciężka na okonia mi to było.
Pięknie.
Żeby to nie usandał, kurwa.
Ja myślę, że to jest dobry okoń.
Ja myślę, że to jest okoń 44.
Z samego początku jak okoń. 4-4 złowiłem tu.
<laughs> Dobra, 4,6. <laughs>
4-8.
Nie, no na okonia to nie. Nawet jak... Chociaż?
Ale z samego początku kurde jak okoń.
Kurwa, jak to będzie okoń?
No teraz tak.
<laughs>
Jak to będzie okoń, to ma 50. Już wiemy, że to nie jest okoń.
Ale to musiało być gdzieś kurde zaplątane, bo to zaraz krzaki, bo to kurde za ciężko ta ryba szła.
No, gdzieś w krzokach, no.
No i niestety teraz się już skitrałem pod drzewem, bo zwyczajnie zaczęło padać. Chociaż teraz jeszcze jakieś takie są te dziwne przeloty. No ale ogólnie rzecz biorąc niestety muszę uciekać. Niestety nic więcej się nie wydarzyło. Nic nie złowiłem, <laughs> ale dwie ryby wynagrodziły, szczególnie ta jedna wynagrodziły mi trudy wstania tak wcześnie. Stwierdziłem, że muszę wykorzystać okienko pogodowe, bo potem naprawdę już będzie katastrofa, jeżeli chodzi o pogodę. Ma cały tydzień lać. No brałem pod uwagę to, że im późniejsza będzie pora dnia, tym będzie gorzej cokolwiek złowić, z tego właśnie względu, że przyszedł front, spadek nagły ciśnienia, totalnie inna aura. No, musiało się to tak skończyć. W każdym razie wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu, jak wam się spodobało. Zachęcam do zostawienia oczywiście łapeczki w górę, no i bierzcie udział w konkursie, bo można wygrać naprawdę bardzo fajne i jak widzicie łowne przynęty na okonia. Dzięki wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym filmie. Na razie, cześć!